Sudety Pro to platforma internetowa, na której znajdziesz sudeckie aktualności historyczno-turystyczne, przewodniki dźwiękowe po sudeckich miejscowościach, artykuły, podcasty o historii regionu, sklep online oraz zapowiedzi spacerów historycznych Sudety Pro. Witaj w regionie odkrywców historii.
Witam wszystkich słuchaczy, z tej strony znów Krzysztof Wojtas. Dzisiaj moją i waszą gościnią jest pani prezes Zamku Książ Anna Żabska. Najważniejsza osoba w sudeckiej turystyce, ale też jedna z najbardziej wpływowych osób w polskiej turystyce. Gratuluję i dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Dziękuję. Tak, ale jak już stosujemy feminatywy, czyli gościnia, to też chyba prezeska <laughs> zamku.
Prezeska, dobrze, w porządku.
Nie, to oczywiście, to oczywiście żart, a może, może niekoniecznie, ale jak, jak już poprawność taka do końca, to, to faktycznie prezeska zamku. I tak już chyba trzeci czy czwarty raz zostałam doceniona przez środowisko turystyczne właśnie w tym zestawieniu, który prowadzi Wasza Turystyka. Branżowa, branżowy magazyn, który, który co roku dokonuje takiego podsumowania. Bardzo to cieszy, ale to, to bardziej patrzę na to z punktu widzenia roli, którą tutaj od-, odgrywam, czyli jako prezeski też lokalnej organizacji turystycznej Aglomeracji Wałbrzyskiej.
Mhm. Na początku takie ogólne pytanie, co tam słychać w Zamku Książ?
W zamku dużo się dzieje. W zamku dużo się dzieje, dlatego że mamy, jesteśmy praktycznie w szczycie sezonu albo w rozpoczęciu szczytu sezonu, czyli dla nas jesteśmy po festiwalu kwiatów i sztuki, który po okresie pandemii na nowo mógł przyjąć turystów, co, co się bardzo cieszymy. To było dużo nie wiadomo, jak co się wydarzy, bo też okres wojny na Ukrainie spowodował, że ludzie jednak z lekkim dystansem i rezerwą podchodzili do podróży turystycznych po, po Polsce. Ale festiwal okazał się dużym sukcesem, co nas bardzo cieszy i także daje nam taką siłę napędową do kolejnych działań, które, które planujemy w zamku, bo nie tylko imprezy, ale też inwestycje, bo, bo, bo tym spółka się też zajmuje tutaj na tym obiekcie zabytkowym. Tarasy zamkowe to jest, to jest teraz naj, naj, największy plac budowy na, na, na całym zamku, dlatego że remontujemy największy, największy obiekt, czyli taras wodny. Tam jest dwadzieścia jeden fontan, także mamy fontannę pod Kowiastą i też na, na tarasie zachodnim fontanny są konserwowane, miejsce uzupełniane i cała instalacja jest wymieniana. Mam nadzieję, że już na, w lipcu, sierpniu wszyscy, wszyscy turyści, którzy będą odwiedzać Zamek Książ, zobaczą nie tylko te kilka fontan, które już udostępniliśmy w ciągu ostatnich dwóch lat, ale praktycznie teraz już będzie dziewięćdziesiąt procent wszystkich fontan na tarasach funkcjonowało. Poza tym oczywiście w samym zamku odbywają się inwestycje, cała przebudowa parteru, tutaj też wyłoniliśmy nowego najemcę na, na punkt parterowy.
Odnowiliśmy posadzki na pomieszczeniach parterowych, gdzie, gdzie będą wydawane audioguidy i będzie szatnia zlokalizowana. Pracujemy też nad tworzeniem kolejnych ciągów komnat historycznych. No i, i najważniejszy projekt, który prowadzimy, to wystawa apartamentu księżnej Daisy. Tutaj projekt już jest gotowy, będziemy ogłaszać na dniach przetarg na, na wyłonienie wykonawcy. Mam nadzieję, że do końca roku te, te apartamenty zostaną otwarte dla widowni.
Na ten moment ile pięter zamku jest udostępnionych dla turystów?
Na ten moment, tak naprawdę licząc, to jeżeli przyjmujemy, że, że audioguidy są na poziomie zero, wchodzimy na pierwsze piętro, tam mamy piano mobile, czyli sale barokowe. Wchodzimy na drugie piętro, gdzie były apartamenty księcia, księżnej i na trzecim piętrze, gdzie, gdzie były apartamenty gości pozostałych, ale także wchodzimy na tarasy, wchodzimy też do, do, do obiektów zlokalizowanych troszeczkę niżej, więc generalnie e, można powiedzieć, że cztery czy nawet pięć kondygnacji jest, jest do, do zwiedzania, ale jeżeli chodzi o nocne zwiedzanie, to wchodzimy wtedy na najwyższe kondygnacje, czyli na czwarte i piąte piętro, które na co dzień no, turysta do nich nie zagląda, dlatego że tam panują specyficzne warunki, bo to są, to są, to, to jest teren, który no, nie jest przystosowany do masowego, dla masowego turysty, dlatego też on podlega zwiedzaniu tylko przy szczególnych okazjach.
Mhm. W, w trakcie festiwalu kwiatów ilu odwiedzających było w Zamku Książ?
W tym roku, w tym roku praktycznie no, dobiliśmy do, do naszego rekordowego okresu, czyli z dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli czterdzieści tysięcy osób weszło do zamku. Ale to pamiętajmy, że także na Przedzamczu działo się bardzo dużo i zawsze też liczymy, że drugie tyle, albo nawet jeszcze więcej ludzi przyjeżdża po prostu pod sam zamek zobaczyć te budki, które, gdzie odbywała się sprzedaż, gdzie, gdzie był też plac dla, dla, dla dzieci, rozrywki.
Mhm.
I szacujemy, że tak naprawdę przez te cztery, cztery dni to prawie sto tysięcy osób tutaj do, do zamku przyjechało.
W skali roku, w najlepszym roku, ile tu było turystów?
W skali roku to dwa tysiące dziewiętnasty rok to był dla nas najlepszy, najlepszy rok rekordowy, bo wtedy do samego zamku wyszło ponad pół miliona osób, a dokładnie pięćset czterdzieści tysięcy osób weszło do, do, do zamku i to był, to był nasz rekordowy wynik. Ale powiem szczerze, to zwłaszcza w, w tym wysokim sezonie, tutaj mówię lipiec, sierpień, to są takie miesiące, gdzie faktycznie jest bardzo tłoczno na zamku. I tu nie chodzi o to, żeby zwiększać liczbę odwiedzających, bo, bo to już jest dla nas praktycznie limit, który, który, który jesteśmy w stanie tak by w komfortowych warunkach dać możliwość zwiedzania, odwiedzania zamku.
Mhm.
Więc bardzo się staramy zachęcać gości do tego, by przyjeżdżali nie tylko w, ten, w te wakacyjne miesiące, ale, ale odwiedzali całorocznie zamek, dlatego że on słynie z tego, że w każdej porze roku jest zupełnie inny i wart odwiedzenia.
Mhm. Zamek Książ jest bez wątpienia jedną z najważniejszych atrakcji turystycznych Polski. A propos ilości odwiedzających w dwa tysiące dziewiętnastym roku i na jakiej pozycji w porównaniu do innych podobnych obiektów w Polsce Zamek Książ się plasował?
To jest, to jest jedna z największych atrakcji turystycznych, patrząc też na skalę, na skalę Polski, ale to jakby porównywanie czy też prowadzenie tego typu statystyk, on, ono jest uzależnione oczywiście od uwarunkowań i tak naprawdę od, od nie pytanie ile, ale kto jak prowadzi te statystyki, dlatego że bardzo często różne obiekty podają różne liczby odwiedzających, co nie do końca jakby odzwierciedla faktyczną liczbę osób, które przyjechały do, do danego obiektu, dlatego że czasami, czasami niektórzy prowadzą jakby statystyki bardzo tak ogólne.
Mhm. Mhm. Mhm.
My mamy bardzo konkretne, dlatego że my to podajemy na bazie też audioguide'ów, które są udostępniane dla turystów, więc my dokładnie wiemy, ile osób i jak długo kto u nas przebywa.
Mhm.
I także w zależności od tego, jaki, jaki jest rodzaj biletu, bo umówmy się, bo także na, na Zamku Książ można kupić kilka biletów, więc my nie liczymy tego jednego turystę razy, znaczy tego samego turystę razy pięć, bo kupił pięć różnych biletów, a wiem, że na niektórych obiektach tak się właśnie robi.
Mhm.
Więc mm, chyba w Polsce nie ma takich bardzo wiarygodnych danych do tego, jaki obiekt i ile osób jest, jest, go odwiedza w danym, danym roku, bo też my nie prowadzimy na przykład statystyk osób, które odwiedzają tylko chociażby dziedziniec i spacerują wokół zamku, a wiemy, że takich osób jest bardzo wiele, zwłaszcza też i w głównym sezonie, i poza sezonem.
Mhm. Mhm.
Więc to jest takie, to jest trudne pytanie, bo, bo chyba nikt nie jest w stanie na ten moment określić, ale wiemy, że na pewno jeżeli chodzi o, o tutaj Dolny Śląsk, no to jesteśmy chyba w takiej top trójce, no bo też trudno się porównywać.
Hydropolis, zoo, tak? I...
Znaczy to chyba to Hydropolis mamy więcej, ale tu zoo jest przede wszystkim takim numerem jeden, bo, bo faktycznie e, zoo miało dobre liczby, chociaż patrząc pod kątem, pod kątem pandemii, no to chyba tutaj myśmy mieli troszeczkę wyższe, wyższe liczby przez pewien czas, dlatego że po prostu zoo było przez dłuższy czas wyłączone, a my mogliśmy wpuszczać na, chociażby na przykład na tarasy, więc to, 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 to powodowało, że ta liczba turystów była większa.
Mhm.
Ale dla nas to, to akurat my tutaj nie staramy się prześcigać z kimkolwiek na, na liczbę, bo, bo to nie, nie...
Natomiast inni starają się prześcigać z wami, stąd moje pytanie.
<laughs> Ach, rozumiem. Ale to znaczy, no, konkurencja zawsze jest, jeżeli jest zdrowa, to, to jest dobra, bo ona napędza do, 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 do rozwoju i do tego, by, by porównywać się z innymi obiektami. Dla nas, ja przychodząc tutaj do, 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 do zamku, to, to bardzo często właśnie podawa-, było pierwsze pytanie, a ile osób odwiedza, odwiedza zamek.
Mhm.
Mi bardziej chodzi o to, żeby ci, którzy odwiedzają zamek, byli, mieli jak najlepsze wrażenia i także zostawali tutaj w regionie. Dlatego, że um, tu nie chodzi o to, żeby ten turysta przyjechał i od razu wyjechał, tylko żeby ten turysta wjechał, zakochał się w tym miejscu i przy okazji zobaczył cały region. I to jest jakby dla nas priorytet, żeby...
I tutaj się pojawia rola lotu aglomeracji wałbrzyskiej.
Dokładnie, dokładnie. I też jakby ca-, sama koncepcja to nie była wymyślona przeze mnie, więc to już osoby, które roz-, zakładały lokalną organizację turystyczną tutaj na tym terenie, jakby z góry założyły, że, że prezesem lokalnej organizacji zawsze będzie prezes zamku największej atrakcji turystycznej.
Mhm.
Co z punktu widzenia jakby logiki faktycznie to, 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 to ma, to ma absolutne, absolutne znaczenie i jest właściwym, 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 właściwą drogą. I to nam się udaje, dlatego że patrząc na wyniki i dyskutując zawsze, podsumowując sezon z naszymi partnerami w lokalnej organizacji turystycznej, widzimy, że przede wszystkim oni widzą w tym korzyść i widzą, jak dużo osób z roku na rok coraz więcej jest. I mimo nawet pandemii, czyli rok dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w tych okresach, kiedy mogli prowadzić swoją działalność, widzieli spory przypływ turystów i to bardzo często są, bo wiedzą, bo rozmawiają z tymi gośćmi, no to są turyści, którzy przyjeżdżają do zamku i zostają dalej, więc to, to bardzo cieszy.
Sudety Pro. Witaj w regionie odkrywców historii.
Pytanie też a propos lotu, skoro jesteśmy, to, to pociągnę tylko ten wątek. Jeżeli no Zamek Książ w tym wypadku jest naturalnym liderem, co jest zrozumiałe, bo jest najpopularniejszą atrakcją turystyczną tej, tego regionu i to Zamek Książ staje się lokomotywą po to, żeby mniejsze obiekty turystyczne zyskiwały. Natomiast pytanie moje jest takie, ponieważ rola Zamku Książ też jest inna, bardziej praktyczna. Z tego co wiem, jeżeli, jeżeli to nieprawda, to oczywiście proszę wyprowadzić mnie z błędu, ale jakby wkładem też Książa w funkcjonowanie lotu jest fakt, że na przykład pani pracownicy, pracownicy Zamku Książ też w ramach swojej pracy wypełniają obowiązki na rzecz lokalnej organizacji turystycznej. A mówię o tym dlatego, że niedawno powstała też lokalna organizacja na przykład Ziemi Kamiennogórskiej, gdzie wiedzie prym, powiedzmy analogiczną funkcję ma Opactwo Krzeszów, podczas gdy i tak Opactwo Krzeszów nie angażuje swoich pracowników, tylko zleca to firmie zewnętrznej. Tak jest w, w przypadku Lotu Wałbrzyskiego?
Czy faktycznie, czy to wszystko zależy od budżetu, to wszystko zależy od, od, są różne formy funkcjonowania lokalnych organizacji turystycznych.
Jak jest w zasadzie? Bo to też jest jakiś wkład, tak?
No my działamy na południu Dolnego Śląska, niezbyt bogatej części Dolnego Śląska, więc i też rozpoczynając, czy patrząc na składki, które mamy w lokalnej organizacji turystycznej, to dla, dla na przykład dla samorządów to, to, to są kwoty od trzech i pół tysiąca do ośmiu i pół tysiąca złotych dla tych największych, czyli mówię tutaj o osiem i pół płaci Wałbrzych czy, czy powiat. W tym roku też mieliśmy trochę wyjątkową sytuację z innego powodu, jakby te składki były troszeczkę wyższe, ale to tylko w tym, w tym roku z uwagi na projekty, które razem tworzymy. I to bardziej jakby ideą jest to, żeby pozyskiwać środki zewnętrzne.
Mhm.
I tak ma Pan rację, bo my nie możemy sobie pozwolić na to, żeby mieć osoby na etacie w lokalnej organizacji, dlatego że koszty byłyby, praktycznie zjadałyby nam wszystkie składki, które, które, które są wnoszone do, do stowarzyszenia.
Mhm.
I na tym etapie rozwoju lokalnej organizacji turystycznej no nie możemy sobie na to pozwolić. Dlatego my przyjęliśmy troszeczkę inną form, formułę i faktycznie pracownicy, osoby, które pracują w zamku, są, jakby mają dodatkowe zajęcie, czyli, czyli jakby część etatu, um, ale jest ona finansowana też z, z, ze stowarzyszenia, jest, jest opłacana. I, i, i te osoby po prostu angażują się w, w temat Zamku Książ, ale też przede wszystkim nawet bym powiedziała w lokalną organizację turystyczną. I to się sprawdza, dlatego że po pierwsze te osoby jakby wiedzą, jak funkcjonuje zamek, czyli największa atrakcja turystyczna i są w stanie jakby wyciągnąć też wnioski i pociągnąć to na, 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 pozostałą, na, pozostałe, na pozostałe działania regionu. I to są też osoby, które działają po prostu z pasją, bo tu nie chodzi o to, że ile jest osób, ale kto pracuje i jakie ma podejście do turystyki, i czy tą turystykę czuje i czy chce ją rozwijać i czy, czy po prostu ma w tym, ma w tym pasję. I tak, tak, tak tworzymy tą lokalną organizację, więc to jakby wszystkie osoby, które tworzą zarząd, czy, czy pracują w grupach roboczych, to są osoby, które po prostu kochają turystykę, kochają ten region i nie patrzą, <laughs> czy zarabiają na tym pieniądze, czy nie, no bo i walne zgromadzenie, i zarząd pracuje społecznie i nie dostaje żadnych wynagrodzeń. A tutaj jakby głównym, główną osią funkcjonowania i jakby pozyskiwania środków to jest przede wszystkim właśnie pozyskiwanie środków zewnętrznych. I tak w tym roku e, praktycznie rozpoczęliśmy w zeszłym roku pozyskiwanie tych środków, ale, ale w tym roku udało nam się sukcesem dopiąć dwa projekty polsko-czeskie na, na prawie sześćset tysięcy złotych na, na ten rok i na kawałek przyszłego roku, więc to są dla nas bardzo duży zastrzyk gotówki, który wydamy właśnie na promocję lokalnej organizacji turystycznej, nie Zamku Książ, tylko, tylko promocję regionu, całego regionu.
Myślę, że też trudnością w Państwa przypadku jest to, jak na przykład dany samorząd, a tak ostatnio było w kontekście Kamiennej Góry, wychodzi z lotu, a zostaje na przykład jakiś obiekt turystyczny i jak tu próbować tak, żeby inne samorządy z kolei się nie oburzyły.
Znaczy, to jest kwestia tej odpowiedzialności i sprawiedliwości, tak? Dlatego, że ja się tutaj zgadzam i to często jest takie niezrozumienie, jak funkcjonują lokalne organizacje, dlatego, że my też jak tworzymy jakieś materiały, to później do nas ktoś na przykład zgłasza się, a dlaczego nas na tym, w tym materiale nie ma? No i my odpowiadamy, że no, są tylko ci, którzy, którzy są, tworzą to, to stowarzyszenie, które, którzy opłacają to funkcjonowanie i stąd też jakby dostają ten materiał.
Mhm.
Oczywiście to To nie jest tak, że my tylko bardzo wąsko podchodzimy do, do opisywania regionu, bo jak Państwo zobaczycie nasze przewodniki, czy też te materiały turystyczne, które, które, które są przez nas stworzone, no one obejmują ten większy obraz. To nie jest tylko skoncentrowanie się na członkach stowarzyszenia, ale oni oczywiście dostają jak największy materiał i mogą, mają pole tutaj do, do, do reklamy swojego, swojego obiektu, czy, czy, czy też restauracji, czy też samorządu.
Mhm.
Wtedy samorząd ma więcej stron do tego, żeby opisać swoje, swoje wszystkie walory. Ale no teraz my mamy taką podobną sytuację, bo też jeden samorząd wystąpił niezrozumiałych dla mnie przyczyn z, z, z lokalnej organizacji, ale najwięcej biznesu jest z tego samorządu i teraz to my mamy...
Jak właśnie.
Znaczy, to, to oczywiście się da zrobić, ale to, to jest, to jest z, z, moim zdaniem jakby ze stratą dla, dla samorządu, bo, bo nie możemy patrzeć tylko wyrywkowo na te podmioty, bo przecież na, to nie tylko one funkcjonują na terenie tego samorządu, jest wiele innych podmiotów, które korzystały z tego, a teraz tak naprawdę nie do końca będą mogły, bo my będziemy tylko i wyłącznie kanalizować tego turystę do konkretnego obiektu, nie do całej miejscowości, tylko do konkretnego obiektu.
Mhm. To też wyzwanie komunikacyjne jest jakieś.
Ech, jest, ale to nie my jedyni, nie ostatni mamy, taki, mamy takie wyzwanie, więc to, to dajemy sobie z tym radę.
Oczywiście. A jeszcze takie, kończąc tylko ten wątek, załóżmy, byłbym przedsiębiorcą funkcjonującym w Wałbrzychu. Wałbrzych jest członkiem lotu. Czy ja mogę, czy ja mam prawo myśleć, że skoro jestem z Wałbrzycha i płacę podatki w Wałbrzychu, to że Wałbrzych w locie też będzie reprezentować moją firmę?
No, no właśnie to tak nie, nie, nie działa. To znaczy każdy, każdy podmiot biznesowy może przystąpić do, do, do stowarzyszenia, nawet zachęcamy do tego i wtedy ma, jakby jest promowany, promuje się przez to, że, że, że wstąpił pan. Tak naprawdę dla przedsiębiorców to jest opłata na cały rok tysiąc trzysta złotych, to, to, to nie są wielkie, to nie są wielkie wydatki.
Mhm.
W zależności oczywiście od formuły, od formy, formy prowadzenia działalności, ale jeżeli chodzi o samorząd, to samorząd przede wszystkim może, i to, i, i to nie jest tylko kwestia naszego lotu, to w ogóle wynika jakby z formy promocji, promocji mm, turystyki i tak jest też na każdym innym stopniu promocji turystyki. Mówię też o regionalnych organizacjach turystycznych, czy też Polskiej Organizacji Turystycznej. Jakby samorządy promują przede wszystkim swoje walory, czyli to, co, czym one są właścicielem, bo czy też jakie, no mówimy tutaj chociażby o pasmach górskich, które są w, na, na, teren, na terenie, czy na przykład jakieś akweny wodne, tak, czy ośrodki sportu, to wtedy oni promują tego typu obiekty.
Mhm.
Na przykładzie, no podał Pan tutaj Wałbrzych. Wałbrzych jest członkiem lokalnej organizacji turystycznej, ale także członkiem organizacji jest Książ, Zamek Książ to jest spółka Wałbrzycha. Jest Stara Kopalnia, która jest instytucją Wałbrzycha, jest Aqua Zdrój, który jest spółką Wałbrzycha, jest Muzeum Porcelany, który jest instytucją Wałbrzycha.
Mhm. Mhm.
Oni także wchodzą do, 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 do stowarzyszenia, dlatego że chcą zaistnieć bardziej w tym, w tej promocji, niż tylko ogólnie podając, że oczywiście na terenie Zamku Książ, znaczy na terenie Wałbrzycha jest Zamek Książ, jest Muzeum Porcelany.
Okej.
Tutaj w tym momencie mamy pole do tego, żeby opisać szerzej, dać ofertę pełniejszą, a nie tylko wzmiankować o tym, że, że taki obiekt się znajduje. I to jest, to jest ta, ta różnica właśnie, że jeżeli jestem członkiem, to po prostu mam większe możliwości, większe spektrum narzędzi do wykorzystania, do promocji własnego biznesu, czy też własnej atrakcji turystycznej.
Mhm.
Rozmowa Przeglądu Sudeckiego.
Pani prezes, ja bym chciał jeszcze zapytać o rzecz związaną z ofertą turystyczną mhm. zamku. Coś, co w różnych środowiskach staje się, powiedziałbym, nawet małą teorią spiskową, więc pytam u samego źródła. Przez wiele lat podziemia pod Zamkiem Książ nie były udostępnione na cele turystyczne. Oficjalna opinia, dlaczego tak jest, to była taka, że pracują tam specjalne maszyny, które badają jakieś kwestie geologiczne, tak? I teraz niedawno, parę lat temu Państwo się jednak zdecydowali na to, czyli co, tych maszyn już nie ma, czy one są inne, o co chodzi?
To zacznijmy najpierw od, od genezy, dlatego że podziemia, opiekunem tych podziemi przez wiele, wiele lat była Polska Akademia Nauk.
Mhm.
I faktycznie status formalno-prawny był niejasny, dlatego że z jednej strony funkcjonowała spółka Zamek Książ, no, miasto, które, na terenie którego ten, ten zamek jest i, i znajdują się te podziemia, ale jakby operatorem tych podziemi, czy też opiekunem, administratorem, jakby to nazwać, od początku była Polska Akademia Nauk i to ona ustalała warunki dostępu, czy też jak, jak to powinno wyglądać. I w momencie, kiedy faktycznie był pomysł na to, żeby udostępnić te podziemia, że one jednak znajdują się pod Zamkiem Książ, więc uregulowanie statusu, do kogo tak naprawdę one należą, rozpoczęły się wiele, wiele lat temu i one skończyły się, skończyły się faktycznie wyrokiem, który pod, w końcu jakby rozstrzygnął tę kwestię i powiedział, że one należą do gminy Wałbrzych, czyli jakby właścicielem tych podziemi jest gmina, więc to ona może tutaj ustalać warunki, czy będzie dostępna i, na, i, i jak to będzie wyglądało. Ale też powstało porozumienie pomiędzy właśnie Polską Akademią Nauk a gminą Wałbrzych, które reguluje warunki, na których dalej prowadzone są tam te badania, o których Pan tutaj wspomniał, ale także to dało możliwość do tego, by otworzyć trasę, trasę zwiedzania pod, pod, pod podziemiami. Ale to, to trochę trwało, no i musiało skończyć się wyrokiem, wyrokiem sądu, który ustalił, kto jest prawowitym właścicielem tego, tego terenu.
Czyli ostatecznie miasto Wałbrzych, mając prawo do tego terenu, zdecydowało, że badania ok, ale my też chcemy tam wpuszczać turystów.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
I teraz co na to ośrodek badawczy? Bo prawdopodobnie byli przeciwni, tak?
Znaczy, Znaczy te, te, ja powiem szczerze, ja przyszłam już w momencie, kiedy było porozumienie podpisane pomiędzy, pomiędzy gminą a Polską Akademią Nauk, jakby rozdzielającą tak naprawdę te podziemia na pół, tak?
Mhm.
Czyli dającą przestrzeń badawczą dla Polskiej Akademii Nauk i też dającą tą przestrzeń do tego, żeby i o, oczywiście określone warunki, jak ta, jak ta, ta przestrzeń jest dzielona, ale też na jej, jak nie przeszkadzać sobie, czyli umożliwić z jednej strony badania, a z drugiej strony także zwiedzanie.
Mhm.
Więc to zostało określone tym porozumieniem. I, i to funkcjonuje na ten, na ten, na ten moment.
Pani prezes, wróćmy do pytań, <laughs> które mieliśmy zaplanowane, bo trosze-, troszeczkę, e, odeszliśmy od tego, aczkolwiek myślę, że warto było. Natomiast chciałem zapytać, ponieważ już wygląda na to, że pandemia jest już za nami. E, I przede wszystkim, czy ten rok, który teraz będzie, ten będzie, który teraz, ten sezon w zasadzie, który będziemy mieli, on będzie lepszy od tego w dwa tysiące dziewiętnastym, czy on będzie gorszy?
Ja powiem szczerze, to oczywiście na koniec roku mogę odpowiedzieć na to, na to, na to pytanie, ale, ale, ale co ciekawe, co ciekawe, w momencie dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy wybuchła pandemia, no wtedy dla nas to, dla, dla wszystkich to było wielkie zaskoczenie i ogromna niepewność.
Mhm. No, prognoza.
Ja wtedy też śledziłam różne opinie dotyczące, jak będzie turystyka się odradzała po, po pandemii. Wtedy, wtedy przedstawiono, i to światowi eksperci pokazywali, porównywali to do, do, do kryzysu World Trade Center, do, do kryzysu gospodarczego i tak dalej. I pokazywało, jak wtedy te gospodarki się podnosiły, tak jak turystyka się podnosiła, w jakim okresie czasowym. I pamiętam z tych danych, że, że pokazywano, że najwcześniej jakieś w ogóle odbicie będzie od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I tutaj jakby postawię kropkę, <laughs> czyli, czyli mieliśmy tak naprawdę perspektywę czterech lat do tego, że może zaczniemy się jakoś podnosić po tej, po tej pandemii. I muszę powiedzieć, że o ile dwa tysiące dwudziesty rok, no to faktycznie był, był bardzo mocno, dał nam wszystkim popalić, o tyle dwa tysiące dwudziesty pierwszy był, był sporym zaskoczeniem. To znaczy ten okres wakacyjny, widać było po raz pierwszy, że, że ludzie wrócili w ten, na te dobre tory. Tak? I tutaj trzeba pochwalić na pewno bon turystyczny, bo to był duży zastrzyk dla, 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 dla turystyki polskiej. Do to, żeby Polacy ponownie zaczęli odwiedzać i spędzać wakacje w Polsce, a nie za granicą. I tu trochę pandemia pomogła. Ja za każdym razem też mówiłam, jak spotykaliśmy się w lokalnej organizacji turystycznej, że, że to ten fakt trzeba wykorzystać i to jest taki, to jest taka, to jest, to jest taki prezent, który, który powinniśmy jako lokalna organizacja turystyczna absolutnie przekuć w sukces i to się nam udało. To znaczy my jesteśmy też takim obszarem, który jest do odkrycia. Jeszcze wiele osób go nie zna, więc my mamy ten efekt też świeżości i tego, że jak wiele osób tu przyjdzie, oni się często nie spodziewają tego, co tutaj zobaczą. I, i to bogactwo atrakcji turystycznych, bo absolutnie patrząc na to, że my jesteśmy w obszarze, gdzie w ciągu piętnastu do pół godziny jesteśmy w stanie zobaczyć tak wiele różnorodnych obiektów, przemieszczając się samochodem, czy, czy, czy na rowerze, czy, czy komunikacją publiczną, że weekend to za mało. Absolutnie, tak? I, I wiele osób przyjeżdża tutaj i jest po prostu zaskoczonych, a nie ma z drugiej strony, nie, nie, nie czują oddechu drugiego turysty na, na plecach, e, czyli mają tą swobodę, czują się, że są w, Na terenach, gdzie, gdzie na spokojnie no nie ma tłumów, nie, nie stoją w wielkich kolejkach i, i ta, ta pasja odkrywania jest realizowana. I to, to się sprawdza, to znaczy widać, że, że teraz wiele, jak rozmawiamy z, rozmawiamy z obiektami turystycznymi, że oni widzą absolutnie, że, że tych turystów indywidualnych, mówię o indywidualnych, bo, bo troszeczkę inaczej dzieje się to z tą turystyką grupową, jest absolutnie coraz więcej. Także te wzrosty, tak jak pamiętam, robiliśmy badania w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to praktycznie w niektórych obiektach to było dwadzieścia procent więcej w tym piku turystycznym, tak, w momencie, kiedy mieli otwarte, niż w najlepszym czasie przed pandemią. Więc to pokazało, że w ogóle wyniki mieli lepsze. No oczywiście odejmując to, że no pół roku byli zamknięci, tak, no to, no to wiadomo, że te, te finalne te wyniki na koniec roku nie były aż tak dobre jak na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym, ale zbliżone. To, to jest coś niesamowitego, bo przypominam, światowi eksperci twierdzili, że dwa tysiące dwudziesty czwarty to dopiero jakieś lekkie odbicie będzie, a nie mówimy już o tym, że praktycznie pobijamy rekordy z dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli z tego najlepszego okresu turystyki. Więc w mojej ocenie ten rok będzie na pewno, o ile nic się nie wydarzy, a już po drodze mieliśmy wybuch wojny no, w Ukrainie i to spowodowało, i to wszyscy też odczuli jednak delikatny, delikatny spadek, ale widać, że, że, że Polacy chcą, wrócili turyści zagraniczni, to także widać i jest, jest obserwowane. Więc te prognozy są, widać, bardziej optymistyczne niż to zapowiadano na początku.
Czyli statystyczny polski turysta będzie częściej teraz podróżować po kraju.
Jeszcze tak, jeszcze tak, dlatego że wyjeżdżając za granicę jeszcze musimy dostosować się do chociażby obostrzeń covidowych, no bo jeszcze na niektórych destynacjach trzeba robić testy, trzeba wykazać się paszportem covidowym, ale w miarę jak poszczególne kraje to znoszą, no to wiadomo, że ta turystyka się będzie odradzała, ale nie zapominajmy o inflacji, o, o wzrastających kosztach. I to się już zaczyna robić mniej opłacalne, dlatego Polacy będą woleli jeździć po Polsce, bo tu po prostu będzie ich na to, na to stać, ale też się zmieni troszeczkę um, jakby profil tego turysty, tak? On nie będzie, on będzie jednak wybierał miejsca, gdzie nie będzie aż, e, znaczy będzie mógł spędzić wakacje w określonym swoim budżecie, ale nie będzie wydawał takich pieniędzy, jak co niektórzy <laughs> uważają, dając takie cen, cenniki za, za pobyty hotelowe, bo no, głośno ostatnio było po weekendzie majowym, gdzie wiele a takich bardzo znanych atrakcji turystycznych no, bardzo narzekało, że turyści nie przyjechali.
Mhm.
No ale jak ktoś mówi, że ma zapłacić za weekend tyle, co za tydzień w, w Turcji, już nawet po podwyżkach, no to ja się wcale nie dziwię.
Pani prezes, serdecznie dziękuję za spotkanie i za, za odpowiedzi. Życzę, żeby Zamek Grodziec, za Zamek Grodziec chyba z doświadczeniem.
Grodziec też był, też należał do, też należał do rodziny Hochbergów, więc to nie jest, to nie jest przejęzyczenie, tak przez jakiś czas, ale jest zresztą sala Grodźca w Zamku Książ, więc można zobaczyć, jak wygląda Zamek Książ udokumentowany.
Tak, przez jakiś czas oczywiście.
Zamek Grodziec w Zamku Książ, widać jak... I to ja bardzo dziękuję za, za rozmowę i mam nadzieję, że, że zachęciłam Państwa do tego, żeby tutaj przyjechać do zamku oczywiście i, i zobaczyć nasze atrakcje w aglomeracji wałbrzyskiej.
Dziękuję bardzo, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie.
Sudety Pro, bądź z nami. Obserwuj nas na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Sudety Pro. Witaj w regionie odkrywców historii.